Who or what are you now looking for? I got to believe my love wasn't enough. You are in every dream and everything I lay my eyes on. What are you looking for when you look at me? You gotta know. I was never, I was never. You are in every dream and everything I lay my eyes on. What are you?
O. Raz, dwa, raz, raz. Teraz, kurde, cześć, witajcie. Dziś testuję taki piękny motocykl Suzuki GSX 8S, 83 konie. No, powiem wam, kurde, dzisiaj wieje mocny wiatr, taki 30 km na godzinę tutaj pod Wrocławiem. Nie jest za ciekawie. Jechałem teraz S8, przepraszam was, że bez głosu, najwyżej dogram. No, buja, jeśli chodzi o podmuchy wiatru, to mocno bujało. Ale kurde, powiem wam, jest moc. To jest motocykl, który no Dobra. To jest motocykl, który naprawdę na mapie C. Poprosiłem pana, żeby mi ustawił na początek mapę C, żebym jakby zapoznał się z tym motocyklem i no szczena opada, powiem szczerze, to ja nie wiem, co tu się dzieje na mapie B, a o mapie A. The best, jak to mówią, kurde, ci co już recenzowali, co jeżdżą i recenzują wam te motocykle profesjonalnie, motobandy, jednoślady, oni mówili, że on tak niby nie wygląda na papierze, ale ma przyśpiechę. No a największą zabawę oni mieli na tej mapie A, a ja jestem na mapie C i mi się wydaje, że to już jest szaleństwo. Także tak to wygląda. No ale do odważnych świat należy. Miałem najpierw się przejechać małym V-Stromem z tego względu, że ma mniejszy silnik i słabszy jest, nie? Tam o jakieś chyba 15 koni mechanicznych, więc bo ma 60 chyba 8 albo 73, nie pamiętam już teraz. 10-15, no jest różnica, mniejsza ten pojemność. No ale czekaliśmy chwilę, tam chyba z 10 czy 15 minut się poprzedni użytkownik spóźniał, a ja się zapisałem na testy dwóch motocykli, więc mówię, dobra, to nie czekajmy, bierzemy GSX 8S na Cyberblat. No i jesteśmy. Szkoda, że tak wieje, bo trochę niebezpiecznie na S8 było, z tego względu, że no, podmuchy wiatru powodowały, że falowałem i przy prędkości 125 tak trochę się już momentami robiło niebezpiecznie, więc tam w jednym momencie zwolniłem do 110, 115, żeby jednak jechać trochę mniej, a bezpieczniej. Słuchajcie, kierownicę troszkę bym sobie podwyższył, jeśli chodzi o moje preferencje. Troszkę jest za szeroka może, jeśli chodzi o mnie. Natomiast lusterka też ciężko chodzą. No ale to przynajmniej dowodzi, że motocykl jest nowy. Silnik bardzo ładnie pracuje.
Bardzo ładnie. Silnik, brzmienie silnika mi się w standardzie podoba. No nie mam, <laughs> ja jestem świeżak, więc ja nie mam takiego fiku miku na punkcie tego brzmienia. Nie wiem, dla mnie jest ok. Kościół kojarzycie, tutaj podsumowywałem moje prawo jazdy kategorii B, kategorii A na motocykle w tamtym roku, które robiłem. No i teraz małymi krokami przymierzamy się już do zmiany motocykla na mocniejszy. Strasznie wieje dzisiaj. Czuję po prostu, że na S8 to mi aż w jednym momencie chciało głowę urwać. To nie jazda. Motocykl posiada quick shifter. Pan mi tam tłumaczył, że do czwórki to on tak, jedynka to że ze sprzęgła, a dwójkę, trójkę i czwórkę tym też jeszcze jakoś ze sprzęgła, ewentualnie przy obrotach powyżej 6000. No 6000 to tu widzę takie są średnie obroty, no. Fajnie silnik hamuje sam, jak się odpuści gazu. Nie trzeba za bardzo hamować. Hamulce też takie, no, intuicyjne można powiedzieć. Dla mnie ok, nie ma żylety. Przedni taki troszkę mocniejszy od tego tylniego standardowo, ale o, wyczuwalnie wszystko można by powiedzieć. Pozycja taka w miarę wyprostowana, stąd właśnie te opory, nie? Stąd naked.
No ale tu jest moment, to mi się podoba. Ale też wystarczająco, no nie tak jak u Marka na Yamasze TDM, u pana Marka. Tam to naprawdę był moment. Tutaj na tej mapie C jest fajnie, ale też bez wariactwa, nie? W sam raz. Jeśli chodzi o moje potrzeby, jest ok, naprawdę. Cześć kolego. Tu na początku mnie lewa ręka bolała. Kurde, czy ja nagrywam tam? Już sam nie wiem. Nagrywam. Dobra. Tu na starcie jakiejś różnicy nie odczułem wielkiej. O kurde. Ja pierdzielę. Aż mi się mózg zlansował. Nie, żartuję, ale kurde, kop był. Jak wrzuciłem dwójkę. No, jednak jest różnica już na mapie B. Chyba mapę A nie będę uruchamiał. Trochę się boję. Nie ma co ryzykować, za małe doświadczenie, 13 tysięcy kilometrów. To co to za doświadczenie? Praktycznie zerowe. Biegi ładnie chodzą. Ktoś tam gadał stuki puki. Ja tu nie czuję żadne stuki puki. Ale kurde, coś mam takie wrażenie, że on na tej mapie B to jakby bardziej basowo brzmi mu wydech. Silnik rzędowy, dwucylindrowy, rzędowa dwójka tak zwana. Bardzo ładnie chodzi. Przede wszystkim nie jest głośnym silnikiem. Sięgam stopami całymi, czyli lepiej niż w Yamasze TDM. Wyświetlacz mi się podoba. Nogi trochę podkulone, ale nie jest źle. Musiałby się przejechać jakiś dłuższy dystans, żeby stwierdzić, czy bolą, czy nie. Niewiarygodne. Jest fan. Na takim motocyklu już jest fan. Zabawa. Nie chcę włączać tego trybu A, bo to już w ogóle będzie, kurde, może być niebezpieczne. To może być niebezpieczne. Boję się. No na trójce to on dostaje kopa. Czwórka to samo.
Bije po oczach, no. Do motocykla na pewno trzeba by było dokupić jakąś szybę akcesoryjną, bo jednak przy takich wiatrach 30 na godzinę no da się jechać, ale dość mocno czuć to na klatce i na kasku. A on tu podobno nie ma linki gazu, tylko ma taki elektro. Troszkę taka pozycja jest pochylona.
I na koniec podsumowanie motocykla Suzuki GSX 8S. Nie będę Wam podawał wymiarów, bo można je znaleźć wszędzie. Jedyne, co jest istotne z mojego punktu widzenia, to wysokość siedziska, która wynosi 810 mm i przy moim wzroście 178 cm była wystarczająca. Jak wspomniałem, silnik to rzędowy dwucylindrowiec o mocy 83 konie mechaniczne i pojemności 776 cm3, chłodzony cieczą. Posiada światła LED z przodu i tyłu i klasyczne żarówki kierunkowskazów ze świetnie wyglądającą lampą przednią. Ma trzy mapy silnika pozwalające płynnie przejść od najsłabszego poziomu C do ala sportowego A, którego ja nie sprawdzałem z braku doświadczenia. Ponadto posiada 2 lub 3 stopnie kontroli trakcji i możliwość jej wyłączenia. GSX 8S waży 203 kg, a jego zbiornik mieści 14 litrów. Pali podobno 4 litry, to zasięg wynosi około 250 km. Posiada 17-calowe koła z przodu i tyłu. Zawieszenie moim zdaniem jest dość sztywne. Sześciostopniowa skrzynia biegów pracuje bardzo ładnie, a napędzany jest klasycznie łańcuchem. Motocykl bardzo mi się podoba, nie wiem, czy nadaje się na dłuższe trasy, ponieważ pozycja na nim nie jest do końca wyprostowana, a nogi podkurczone w porównaniu z Daystarem. Jeśli miałbym go kupić, to musiałbym podnieść sobie kierownicę oraz zamontować szybę. To tyle. Mam nadzieję, że chociaż troszkę podoba Wam się moja prezentacja Suzuki GSX 8S. Dziękuję bardzo Suzuki Motocykle Wrocław, że mogłem się nim przejechać i na własne potrzeby przetestować. Pozdrawiam, nawiedzony Daystar.